Jurek i jego historia. Pójdę dziś popływać. Chwila, wstęp wzbroniony, musisz kupić bilet. A ile kosztuje bilet? Godzina pływania 100. Masz pan. Dobrze, czyli pan chce godzinę, tak? Dokładnie. Jej, pływać! Kocham pływać. Subskrybuj, jeśli też. A lajkuj, jeśli nie. Godzinę później. Panie, szybko, minęła pan godzina. No dobra, wychodzę. Ech, już. Subskrybuj i lajkuj. I wyślij bliskiej osobie.